Ej, holówka jedzie pod ziemią.
No nie jest skalibrowana wysokość faktycznie.
<laughs> Skalibrowana. Ach, te moje starty za holówkami. Wow, co tu się wyprawia?
Complicated, liberated, confused by the calling to the forest where the angels waking. Like the birds and the trees, I only wish we could catch the first plane out of here. Keep on driving, keep on driving.
Dobra, gdzie tu można coś rzeźbić?
Mówicie, że skręci przed górą. <laughs>
Tak.
No wiesz, no nam skręcił, nie? To nie jest powiedziane, że tobie skręci.
Ale to tak jak na tym filmie z żaru, co tam wyciągał szybowiec. To kurde, taką, wiesz, obrał drogę nad drzewami zaraz, że jakby tam coś się wydarzyło nie tak, no to niewiele by było marginesu bezpieczeństwa na cokolwiek. <laughs> Tak mi się wydawało.
User in your channel timed out.
O. Kto będzie zaraz disconnected? <laughs> Se polatał. Widzisz to kwiatek?
Ja widzę.
User entered your channel.
Wyczułem to. Mam jeszcze czas, czy nie?
3 minuty do czasu.
Masz dwie minuty do rozpoczęcia wyścigu.
Więc chyba nie wiem, czy już masz czas. Próbuj. Minuta 50.
Nie, dupa. Dobra, lećcie sobie, ja offline polecę równolegle.
No co ty gadasz?
Nie no.
Wiesz, normalka, no.
Wyciągarkowy, naprężaj. Ej, gdzie mój samolocik? Ukradliście mój samolocik.
Co tam cię wyciąga?
No nie ma w ogóle nikogo, nikt nie podjeżdża.
Ta.
No. Może się zrespi, no ale stoję na ziemi na razie, nic się nie dzieje.
Kurwa.
<laughs> Chłopaki, popchnijcie! <laughs>
Napręż gumę.
No i ty nie wystartuję, no będę musiał chyba wyjść. Ja tu mam szczęście do tych startów. Dobra, zaraz wracam. No.
Ja myślę, że holówka musi wylądować. Może tam, kurde, standardowo było ten...
Tylko dwie? No nie ma holówki. To jest... I co, ona na mnie wyląduje? Słychać mnie?
Tak, tak.
Słychać, słychać, no. Ale z ciekawości poczekajmy, co te 3 minuty?
Dobra.
Zobaczymy, czy... Tak jak mówię, wydaje mi się, że powinna lądować zaraz.
Dobra, no ja słyszę holówkę chyba. No, słyszę ją. Wylądowała po prawo ode mnie. Panie! No, dobra, chyba idzie. Jest.
Czyli musi wylądować, tak?
Dobrze, że nas 8 nie było. <laughs> No w końcu.
Ja to nigdzie nie mam noszenia, cholera jasna, i zaraz będę miał drzewa.
As real as possible.
To wyląduj bezpiecznie i daj restart. Masz 2 minuty jeszcze, nie?
Challenge accepted. <laughs> Jak ja nie umiem startować za tą holówką. Tak mnie dziwnie nosi zawsze.
Brejki sobie wypuść trochę, żeby się przyhamowały.
Może, może. Ale nie, bardziej mi tu chodzi jakby, wiesz, o panowanie jakby steru kierunku czy coś, to tak w lewo, prawo, lewo, prawo.
A to też musisz sobie czułość ustawić, bo jest masakra.
I 120 zł w plecy.
Co?
No za kolejne wyciąganie.
<laughs> Mówisz, że taki symulator chciałbyś mieć jeszcze z portfelem.
Tak. Ale inna mnie ciągnie niż tam była.
Albo takie ten. Powinni zrobić, że ta gra jest free to play, ale właśnie, wiesz, tak jak w jakichś czołgach kupujesz czołgi za monety, tak tutaj każdy wyciąg to kasa, każde 100 metrów <laughs> kolówką to kasa.
Ale to ja bym nie wyłączał komputera i tylko trymował.
<laughs> Wiesz, trymer dopiero na piątym tierze. <laughs>
To jak ja byłem na Muchowcu wtedy tam na tym lotnisku, to opowiadali historię gościa, który latał gdzieś tam w górach. Zasnął w szybowcu.
O kurde. Ale z niedotlenienia.
No. Nie, nie, po prostu zasnął, no tak zasnął. No.
Drzemnął się.
Tylko tak sobie wytrymował samolot, że jak latał, a to ta pani prezes opowiada, z Żaru startował, no i chciał dolecieć tam po górach do Pobiednika,
Hmm?
żeby w Pobiedniku wylądować. No i mówi, że jak zasnął, to nagle doleciał do jakiegoś lotniska, wylądował i co się okazało, doleciał do Rzeszowa na trymerze.
Nieźle.
A może pewnie muszę schować kółko, właśnie. Standard u mnie. O. O.
O!
Jak to się mogło stać?
Mieliśmy uważać. <laughs>
Chciałem być na granicy komina. Czekajcie, jak dam restart.
Nie, a możesz?
No? Nie, to restart you have to land safely in airport area.
No właśnie.
Michał, za tobą jest.
Ta?
No. Nadal jestem za tobą.
<laughs>
Nadal jestem za tobą.
Ale to kwiatek tam leży na ziemi, tak?
Co wy tu robicie?
Słyszałem cię, ale nie widziałem.
A, teraz działko mieć.
Tu.
<laughs>
Ja, co ty robisz?
Ewolucja. Akrobacje. Uciekam przed tym. <laughs> Bartkiem. No przydałoby się działko, nie?
Takie nieduże, chociaż tak by tak, wiesz, postraszyć.
<laughs>
Dawaj na lotnicho, ląduj. I restartujemy serwer.
Trzeci, czwarty zezwalam, tak?
<laughs> Jak się wodę wypuszczało?
Ty masz tam coś jeszcze wody?
No, cały czas pełne zbiorniki.
Na żagiel to się bierze woda, ale to... Na chmury to... Znaczy zależy od warunków też, nie?
No ty też spuszczasz.
A troszeczkę.
Troszeczkę.
No to jest ten. To Marlboro.
Właśnie ja ten, papierosa palę.
Kurwa, nie jest akrobacyjny. <laughs> Nie, coś mi nie wyszło. Chciałem go postawić do góry nogami, ale nie ta prędkość. Ten jak z wiatrem ląduje, patrzcie państwo.
Że nie? Może się jakieś serwery odświeżyły.
Może.
Może się ten załadował task, ten Waldpark, nie? 150 km to mogli przelecieć już.
Wylądował. To, exit.
Pisnę na lotnisko.
Ja tak samo. Widzę cię pod sobą gdzieś tutaj, to będę cię gonił.
No i to naprawdę ciśniesz.
A?
Jakbym się chciał dogonić, no to chlapek. <laughs>
Wolny trochę. Patrz, jak będzie śmiesznie.
Dobra, teraz mam 1 kilometr. No dobra, 0,3. Jestem za tobą.
Jakbyś miał zamiar skręcać w lewo, to mów najpierw.
Lewy krąg będę budował.
Mhm. Ale ja przejdę na twoją prawą stronę.
Dobra, zaraz będę skręcał w lewo.
Czysto masz.
Skręcam w lewo. Dawaj mu przetniemy linkę.
<laughs> Da się?
<laughs> Nie wiem. Chyba nie.
Zgubiłem się trochę. Jesteś pode mną. Czekaj, obrócę się. <laughs> Nie, to nie był dobry pomysł. Nie da się tym szybowcem, a bo wodę mam też.
Dawaj sobie wylądujemy ładnie. Zwalniam troszeczkę.
Możesz podawać mniej więcej.
150.
No właśnie.
Pada do 130. I w lewo już na pas. Będziemy mieli silnie pod wiatr.
Jestem z tyłu po lewej.
Dobra, to na prawej części siadam.
Glide slope.
<laughs> Tak, się na ciebie tylko patrzę.
30, 20, 10. I touchdown. Kurde, nie mogę nim skręcić. Coś mi się z rudderem kopie chyba.
<laughs> Wyprzedzę cię?
Hampel, hampel, hampel.
Czekaj, wyprzedzę cię? Nie. <laughs> Nikt nie ląduje za nami? Nie. Widzisz mnie?
O, fajnie. Szkoda, że powtórki nie można sobie obejrzeć jakoś.
Nagrywałem ten z mojej perspektywy tyle tylko.
Keep on driving, keep on driving.